Dzień dobry, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ponoć porządny mur włóczni jest potęgą. Jednakże w tym odcinku chciałem przetestować, jak bardzo jest on potężny. A mianowicie chciałbym wystawić elitarny oddział Halabard przeciwko najpotężniejszemu oddziałowi chaosu, jaki tylko istnieje. I pytanie moje brzmi, czy ten oddział włóczników, tudzież pikinierów wytrzyma? Mianowicie, żeby bitwa była ciekawsza, to zrobimy sobie trzy oddziały pikinierów, każdy na maksa doświadczony, wyszkolony i tak dalej. Przeciwko najbardziej elitarnemu i najbardziej choremu i popieprzonemu oddziałowi chaosu, czyli wam. Przeciwko wam. Przeciwko nim będziecie walczyć, w dodatku ulepszonych na maksa. I zobaczymy, jak wam pójdzie. Rozpocznij rozmieszczanie. O, w ten sposób, żeby były cztery linie. Rozpocznij walkę. I czy oni idą do nas? To jest pytanie główne, które mnie nurtuje. Oni robią jakieś dziwne rzeczy. I nie idą do nas. Zatem grupa, moi drodzy, będziemy powoli podchodzić do przodu. Defend. Defend zatem, skoro oni idą do nas. Dobra, bo teraz już idą wyraźnie. Więc będziemy musieli przyjąć ich atak na nasze szeregi włóczni. Zobaczymy, czy rzeczywiście nie da się czy rzeczywiście ten oddział pikinierów jest nierozerwalny, czy też te demony będą w stanie go rozerwać. Oto jest pytanie. Mają naszykowane włócznie. Pierwszy szereg ukląkł i ma włócznie. Drugi szereg też przykląkł z włóczniami. I dźgają ich. Dźgają, dźgają, dźgają. Tylne szeregi dźgają, pierwsze szeregi walczą. I zobaczymy, czy będą w stanie wygrać, czy nie będą w stanie wygrać.
Aczkolwiek ciągle trzymają szyk, trzeba przyznać, trzymają szyk. Jak to mówią panowie, hold the line! Chyba jednak oni rozrywają ten oddział na strzępy. Dobra, jako że to jest niezbyt ciekawe do oglądania, to przyspieszę, bo mnie tylko interesuje wynik, kto kogo rozerwie. Padł im generał aktualnie. O dziwo, nasi się bardzo sprawnie trzymają. Jak miał tu jeden oddział konnicy, to bym ich poskładał. To jest paradoksalne, bo jeden oddział konnicy i oni są poskładani. Czyli jak widać, nie mają szans z tymi oddziałami chaosu.
Unleash the legions!
Bo oni w pewnym momencie chowają już swoje włócznie i przerzucają się na szable, a zostają wyżynani, bo mają o wiele gorsze statystyki.
Nothing can stop the legions of Khorne!
Widzicie, już żaden z nich nie ma włóczni, wszyscy mają szable i właśnie w tym momencie z tego powodu przegrywają. Nawet postawa obronna nie daje im szansy na zwycięstwo.
Zatem jeszcze sprawdźmy ich wytrzymałość. Czy są faktycznie tak wytrzymali, czy też ich wytrzymałość jest mitem, fałszem i ogólnie kłamstwem. I jako że wiem, że najprawdopodobniej przegrają z oddziałami chaosu, więc ich pojedynek z oddziałami chaosu stawiam sobie na potem. A teraz sprawdźmy ich wytrzymałość przeciwko tak zwanej dzikiej hordzie wściekłej barbarzyńców. I orkowych w dodatku barbarzyńców, którzy zrobią łak i będą ich szarżować. Zobaczymy, czy ich mur włóczni wytrzyma. Podobnie jak poprzednio chcę, żeby było to starcie 3 na 3. Oczywiście biorę najlepszy oddział pikinierów i wrzucam ich w ten sposób. I macie jedno zadanie. Hold the line! I kogo wam przedstawimy? Jakichś czarnych orków by wypadało. Tutaj sobie porównamy ich czarnych orków z tym. Czarne orki. Czarne orki, elitarna piechota 12, 14, 10, 14. Ci są lepsi. Ag, łag, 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 łag. 16, 14. Dodajmy sobie jeszcze dwa takie oddziały i żeby były siły równe. Bo jak na razie moi dostali w dupkę srogo od oddziału chaosu. I zobaczymy, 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 czy są w stanie powstrzymać dziką hordę trzech oddziałów czarnych orków. Po prostu w tym odcinku będziemy sobie testować wytrzymałość halabard. No to panowie, czy szarżujecie na mnie? Tak, to są orkowie, orkowie robią charge. Come on, panowie orkowie, czekam. Charge! Charge! Charge? Czy nie charge? Bo jak nie charge, to jedę do przodu, żeby sprowokować was do charge. Ja sobie tutaj robię kpiny i jaja, ale trudno. Do przodu, panowie. Powoli do przodu. I co, orkowie dalej nie chcą szarżować? O te niedobre te.
Moment. Nie robić tego! Kurde, wbili się w was, no i macie za swoje. Bo teraz straciliście szyk, więc teraz przegracie. Na bank. Bo się niestety ruszyliście w tej chwili, kiedy się nie powinniście byli ruszać. No ja nie, trzymają się, nawet się trzymają. Chociaż tutaj od boku ich wyżynają. Jak od przodu nie mogą, tak od boku rżną. Bo od przodu zostali przytrzymani. Ale mówię, taki oddział to jest idealne combo stworzy z konnicą. Bo masz jeden oddział konnicy, jeżeli wróg nie ma czym skontrować swojej konnicy, to dostaje hardo po pysku. Ale mówię, design czarnych orków tutaj jest akurat lepszy niż w tym, bo tam czarni orkowie zostali wykonani tylko, żeby można było sobie nim pograć na luźnej bitwie, ewentualnie na multi. W tym, w Ascending Rise of the Witch King i poza tym normalnie w grze jako frakcja grywalna nie występowali. If you know what I mean. Dobra, chyba nas wyrżnął, nie wiem. Wiem, w każdym razie już się przyjrzeliśmy, jak walczą, więc możemy przyspieszyć, myślę, że bitwę. Bo naszych poległo 35, a ich 28 i oni nas wyrżną. Ogólnie ta linia włóczni, ta falanga tutaj jest wręcz niepokojąco słaba, bo oni w pewnym momencie przerzucają się właśnie na, wyciągają szable, przerzucają się na szable i w tym momencie już nie mają szans z wrogiem. Jak widzicie. Bo najzwyczajniej w świecie zostają brutalnie wyrżnięci i zrejpieni. Widzicie, oni tutaj mają takie wyciągnięte szable, czyli mieczyki. I koniec, ale mówię, to jest idealne, oni tworzą idealne combo z konnicą. Ustawia sobie, powiedzmy sobie, trzy takie oddziały, które wytrzymają chwilę po chwilę, bo chwilę po chwilę, nawet zwyciężą w starciu ze zwykłymi oddziałami wroga. Ale normalnie to widzę, że jesteście słabi jak przecinek i przegraliście nawet z równorzędnym tym oddziałem czarnych orków, więc moi drodzy, wstyd, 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 wstyd i hańba. Wstyd.
Come on, lads!
Bo takie porażki nie powinny się zdarzyć. To znaczy, że oni nie są w stanie wytrzymać 1 na 1, zapewne też z podstawowym oddziałem wojowników chaosu. Zatem myślę, że możemy skończyć w tym momencie ich testowanie, no bo ich testowanie wypadło tak, że pod tytułem ten oddział jest do luftu.